Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw Lego Hidden Side Wrak łodzi rybackiej o numerze katalogowym 70419. Zestaw został wydany w 2019 roku, posiada 310 elementów, jego cena katalogowa to 130 zł bez grosza, a sam zestaw jest przeznaczony dla osób w wieku od 7 lat. Obejrzyjmy sobie teraz pudełko. Tak wygląda ono z przodu, z tyłu, od góry, gdzie są wszystkie figurki, od dołu, z jednego boku oraz drugiego. Więc przejdźmy teraz do unboxingu tego pudełka. Powiem Wam, że również jaram się tym zestawem, ponieważ jest to właśnie mój pierwszy zestaw z tej autorskiej serii Lego Hidden Side. Do tego teraz jest trochę nuda, więc przetestuję sobie tą aplikację. Jak uda mi się coś nagrać, no to myślę, że bez problemu wrzucę Wam to do tego odcinka. Ale to się jeszcze zobaczy, czy nagrywanie ekranu w moim telefonie mnie nie zawiedzie, a my przejdźmy do otwarcia pudełka. No niestety klej jest dosyć mocny, ale jakoś to idzie i myślę, że możemy się dobrać do środka. A w środku znajduje się oczywiście instrukcja. Niestety jest lekko zagięta, ale jest to dosyć gruba książeczka, także składania będzie tutaj sporo. Następnie naklejki. Niestety są to te znienawidzone przeze mnie przeźroczyste naklejki, których naprawdę nienawidzę naklejać, no ale cóż zrobić, niestety też jest ich dosyć sporo, ale prezentują się dosyć ciekawie. Następnie woreczek z klockami numer 3, numer 2 oraz numer 1. W pudełku jeszcze znajduje się kajak, więc go szybko wyciągnę. Więc myślę, że składania będzie tutaj co niemiara, ponieważ trzy woreczki w połączeniu z taką dosyć solidną instrukcją naprawdę mogą mi dać wiele czasu spędzonego przy składaniu moich ulubionych klocków Lego. Więc co? Ja biorę się za budowanie tego zestawu i wracam do Was z gotowym, złożonym modelem.
Tak wygląda aplikacja już po zeskanowaniu zestawu. Zresztą sami zobaczcie, gra jest całkiem ciekawa, taki można by powiedzieć chwilowy kliker na zabicie czasu, ale jakoś ja nie jestem nią zachwycony. Taka gra właśnie na chwilę, jakoś dłużej w nią nie będę grał, ale chciałem wam właśnie pokazać, jak to wygląda w aplikacji. No to co? Przejdźmy sobie teraz do samego zestawu.
Mogliście zobaczyć, jak ten zestaw wygląda w grze, a tak właśnie on się prezentuje po złożeniu. I muszę Wam powiedzieć, że wygląda to naprawdę wyśmienicie. Zacznijmy sobie to omawianie od figurek.
W tym zestawie znajdują się 4 minifigurki oraz dwie figurki. Jedna mniejsza psa Spencera oraz druga większa piaskowego krokodyla. Zacznijmy sobie właśnie od psa Spencera. Zobaczcie, jest to taki pies duch, naprawdę bardzo ładny odlew. Mi się podoba, ja jeszcze Spencera nie miałem w swojej kolekcji i naprawdę się cieszę, że wreszcie go mam, bo jest to naprawdę bardzo ładna figurka. Następnie zajmijmy się Jackiem, tak oto wygląda ta minifigurka. Ma naprawdę świetne nadruki na nogach, jak i na torsie, mi się one naprawdę bardzo podobają. Z tyłu to wygląda w taki sposób. Ma on również bardzo ładny element, jakim jest czapka połączona z kapturem. Zobaczcie, tak to wygląda, naprawdę ciekawy element. Pierwszy nadruk na twarzy prezentuje się tak, a drugi tak. Dodatkowo Jack jako akcesorium ma właśnie taki oto telefon. Naprawdę jest to ładna, ale na pewno też pospolita minifigurka. Następnie zajmijmy się Parker, czyli taką oto dziewczyną, która przypomina nieco jakąś alternatywkę. Naprawdę figurka jest ładna, nadruki są bardzo szczegółowe, bardzo mi się podobają potargane dżinsy oraz nerka nadrukowana. Z tyłu to się prezentuje tak, włosy z taką czapką, które naprawdę również bardzo ładnie wyglądają. Nadruki na twarzy, no to pierwszy jest zadowolony, a drugi taki zdziwiony. Jako akcesorium Parker również ma komórkę, tylko różową. Naprawdę również jest to świetna minifigurka. Następnie czas na Jonasa Juniora, czyli takiego oto jakby kapitana, czy też jakiegoś pomocnika na tej kajucie. Naprawdę jest to bardzo ładna minifigurka, w szczególności podobają mi się nadruki na torsie, zresztą sami zobaczcie. Z tyłu wygląda to tak. Główka jest jednostronnie nadrukowana, dodatkowo ma on taką oto niebieską czapkę. Naprawdę również jest to bardzo przyjemna minifigurka. I już ostatnią minifigurką jest kapitan Jonas. Tak oto prezentuje się ta minifigurka. Jest ona po prostu genialna. Nadruki są świetne, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Dodatkowo ta czapka rybacka jest naprawdę świetnym elementem. Zresztą sami zobaczcie, nadruk na twarzy jest jednostronny. Prezentuje on się tak. Jak widzicie, drugiego nie ma. Dodatkowo tą minifigurkę można przekształcić w ducha, co już wam zaprezentuję. Tak właśnie wygląda ta figurka po przekształceniu w ducha i prezentuje się to naprawdę świetnie. Główka jest naprawdę bardzo ładnie zdobiona. Szabla też wygląda naprawdę ciekawie, a te takie macki od nóża z tyłu wyrastające z pleców są po prostu świetnym elementem. Naprawdę wygląda to genialnie i ta minifigurka jest po prostu sztosem i jest jedną z ładniejszych minifigurek, jaka wyszła w 2019. Po tym jak przemieni się w ducha, zostaje oczywiście sama głowa, ale naprawdę jestem zachwycony wyglądem tej minifigurki po przetransformowaniu w ducha.
Zajmijmy się teraz tym piaskowym krokodylem. Tak on się prezentuje. Jest to w sumie pierwszy mój piaskowy krokodyl w kolekcji. Cóż by się w sumie dziwić, jak z tego co pamiętam występuje on tylko w tym zestawie i wygląda on naprawdę ładnie. Można poruszać sobie oczywiście ogonem oraz pokłapać paszczą. Same oczy są naprawdę ładnie nadrukowane, a wykonanie tego zwierza mi się naprawdę podoba. Od dołu to wygląda tak i muszę przyznać, że ten krokodyl naprawdę również bardzo mi się podoba. No to co, skoro wszystkie figurki są już omówione, to zajmijmy się resztą tego zestawu. Zanim jeszcze omówimy kuter rybacki, przyjrzyjmy się tym dwóm elementom tego zestawu. Na początku przyjrzyjmy się temu kajakowi. Jest to moim zdaniem bardzo ładny żółty odlew. Tak on się prezentuje. Ma oczywiście jakieś tutaj miejsce na minifigurkę. Właśnie w tym miejscu można sobie wpiąć kolejną. Z tyłu ma on chwytak z wiosłem, a to wiosło można dać którejś minifigurce. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda z minifigurką. Tak to się prezentuje. Oczywiście wygląda to moim zdaniem bardzo ładnie, a naprawdę cieszę się, że dali właśnie do tego zestawu ten kajak, ponieważ ja nie miałem wcześniej tego elementu. Teraz omówmy sobie ten element właśnie terenu. Jak widzicie, tak on się prezentuje. Może wezmę go trochę bliżej, żeby było wszystko lepiej widać. Składa się on tak jakby z trzech segmentów, jednego głównego, czyli tej skały, oraz dwóch bocznych, czyli takich, ja bym to nazwał, zarośli. Naprawdę bardzo fajnego efektu dają moim zdaniem te liście. Dwa mniejsze oraz dwa większe. Dodatkowo do jednego z tych liści są wpięte dwa takie brązowe korzenie, które są moim zdaniem naprawdę bardzo ładnymi elementami. Naprawdę dobrze też wyglądają te oliwkowe płytki, które dają właśnie takiego efektu lekko podniszczonej ziemi. Sama ta główna skałka prezentuje się tak, jest moim zdaniem naprawdę dobrze wykonana, a z nią wiąże się jedna funkcja bawialna, mianowicie jeżeli ją sobie odchylimy, to wyskakuje nam ta nawiedzona paszcza i naprawdę moim zdaniem jest to w tym zestawie dobrze ukryte i wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Dodatkowo jeszcze z tym elementem terenu wiąże się jeszcze jedna funkcja bawialna. Pewnie jak widzicie, po prawej oraz po lewej stronie mamy dwa takie technikowe aksle i na nie można sobie wpiąć kuter, a jak, no to już Wam prezentuję. W to miejsce można sobie wpiąć tą przednią część, a w to tylnią i wygląda to właśnie na taki wrak tego kutra rozbitego gdzieś tam na poboczu. No moim zdaniem daje to naprawdę bardzo ciekawego efektu. Skoro już o kutrze mowa, no to teraz sobie przejdźmy do właśnie jego omówienia.
Muszę przyznać, że ten pojazd naprawdę bardzo mi się podoba. Przyjrzyjmy się mu zatem z bliska. Naprawdę ta łódka, kajuta ma wiele szczegółów, detali, które jednak przyciągają do niej, bo jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobrze wykonana. Zacznijmy sobie od przodu. Tak wygląda właśnie przód tego pojazdu. Jak widzicie, jest to całkiem ładnie wygładzone elementami w kolorze sand green. Dodatkowo po bokach są takie elementy z naklejkami. Tak to wygląda. Naprawdę ładne są te naklejki takiego drewienka, mi to się podoba. Również z każdego boku znajduje się naklejka z napisem Maria, jak możecie zobaczyć, jest tutaj oraz oczywiście z drugiej strony. Myślę, że jest to po prostu nazwa tej kajuty. Dodatkowo, jak widzicie, w tych miejscach znajdują się takie oto barierki. Dodatkowo z tych barierek wychodzą takie jakby ozdobniki, czyli czarne koła oraz takie bordowe groszki. Naprawdę jest to moim zdaniem bardzo fajny detal. Jedyne, co mi właśnie z przodu przeszkadza, to jak możecie zobaczyć, taki właśnie prześwit. Mogliby dać tutaj po prostu płytkę 1 na 1 i by go nie było. Myślę, że ja sobie tak to po prostu zmodyfikuję, bo mi to lekko przeszkadza. Dodatkowo z przodu jest jeszcze taka rura oraz takie jakby logo tego statku, a z dwóch stron są jeszcze takie numery. Samo to miejsce, gdzie może zasiąść sterujący, jest ogólnie jeszcze ładnie ozdobione właśnie takimi kołami ratunkowymi. Naprawdę mi się to podoba. Sama szybka wygląda tak. Ma też kilka naklejek z pęknięciami, jak tutaj i z każdego jeszcze boku. Dodatkowo przy bokach są zamocowane tak jakby ozdoby. Z tej strony jest to taka antenka, a z drugiego boku jest to taki oto lampion. Od góry prezentuje się to tak. Znajduje się tutaj jakby jakaś taka naklejka z logiem oraz taki biały element ze światełkiem. Za to w środku się to tak właśnie prezentuje. Znajduje się w środku miejsce dla minifigurki, kierownica, jakiś panel oraz liczniki. No naprawdę całkiem ładnie to wygląda. Dodatkowo moim zdaniem świetnie wyglądają te chropowate białe elementy. Na samym pokładzie oczywiście nie brakuje też miejsca. Jak widzicie, na brązowych płytkach można sobie powczepiać minifigurki. Dodatkowo z tej strony znajduje się skrzynka, w której znajdują się dwie takie srebrne rybki oraz dwie takie krewetki. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, tak to wygląda. No powiem Wam, że te krewetki moim zdaniem są źle zeskalowane, są po prostu za duże. Dodatkowo w tym miejscu znajduje się silnik tego pojazdu, na którym jest również to pokrętełko do gry z kolorami. Naprawdę jest to tu dobrze zamaskowane i jakoś mocno mi to nie przeszkadza. Na samym silniku znajduje się również naklejka, tak ona się prezentuje, a z tyłu to wygląda tak. Muszę Wam powiedzieć, że ten pojazd naprawdę mi się podoba. Bardziej niż pojazd jest to oczywiście łódka, ale naprawdę wygląda to świetnie. Mi naprawdę ta konstrukcja mocno przypada do gustu. Skoro jest już omówiona, to przejdźmy sobie do podsumowania.
Podsumowując, muszę wam powiedzieć, że ten zestaw jest po prostu dla mnie świetny. Zobaczcie jeszcze na elementy zapasowe, taka klasyczna drobnica, w sumie nic specjalnego. Wracając do samego zestawu. Świetne minifigurki, genialne konstrukcje, do tego wcale nie jakaś wygórowana cena, składają się na moją ocenę, czyli 10 na 10. Moim zdaniem za tę cenę jest to zestaw po prostu perfekcyjny. Tak jak mówię, wszystko mi się tutaj praktycznie podoba, jakieś tam są może drobne minusy, ale nie będę się aż tak do nich przyczepiał, bo zestaw po prostu jest świetny. Możecie w komentarzach napisać, jak wy go oceniacie, czy go posiadacie, a jak nie, to czy go planujecie zakupić. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle, do zobaczenia w kolejnym, cześć!